Najwięcej Polaków, dużo Polaków, mimo tych drugich tych krajów, tak co przyjechały tam, ale Polaków najwięcej. Jest Kościół polski, śpiewamy po polsku, się modlimy po polsku, czytamy po polsku.
Zapraszamy na PP Info z Brazylii. Park Jana Pawła II w Kurytybie, stolicy stanu Parana, to miejsce o wyjątkowym znaczeniu. Dla potomków polskich imigrantów w Brazylii jest on sercem polskości. To tu spotykają się historia, wiara i tradycja, kultywowana od niemal początku istnienia tej przestrzeni. Przez lata park stał się areną najważniejszych polskich i katolickich uroczystości. Dziś jest symbolem polskiej historii w sercu wielokulturowej Brazylii. W dniach 29 i 30 listopada park ponownie ożył tradycyjnymi polskimi obchodami świątecznymi, które przyciągnęły rzesze Polaków i potomków z całego stanu Parana. Nie zabrakło tego, co w polskiej tradycji najpiękniejsze – występów zespołów folklorystycznych z kolonii Rio Claro, Campo Largo i Cruz Machado. Prezentowały one tradycyjne tańce i muzykę ludową, utrzymując żywe polskie dziedzictwo. Wydarzenie miało charakter prawdziwie wielokulturowy. Gościnnie wystąpiły także zespoły włoskie, niemieckie i japońskie, co doskonale oddaje mozaikę kulturową Kurytyby. Park Jana Pawła II ma swoją wieloletnią opiekunkę i koordynatorkę. Jest nią pani Danuta Lisicki de Abreu, Polka urodzona jeszcze w ojczyźnie. To właśnie ona jest żywą pamięcią tego miejsca. Jej misja rozpoczęła się od osobistej obietnicy. Pani Danuta złożyła ją papieżowi Janowi Pawłowi II podczas jego wizyty w Kurytybie, obiecując, że będzie opiekować się tym symbolicznym miejscem.
No więc mieliśmy bardzo wielkie szczęście, że po pobytu papieża rząd brazylijski nam daje tą placówkę jako element hołdu dla papieża i po drugie też dla emigracji i też tak samo jako jedyny park religijny w charakterze religijnym na terenie Kurytyby. No więc jest to bardzo wielki prezent z ramienia rządu brazylijskiego i do dziś dnia nam się udaje z pomocą właściwie rządu i polskiego, i brazylijskiego, i różnych grup, i sekretariaty i tak dalej, którzy nam pomagają ściśle do utrzymania tego parku i rząd brazylijski, dla którego zawsze jesteśmy bardzo wdzięczni.
To było właśnie zadanie, żeby jako plan, jako projekt na miasto Kurytyby między grupami etnicznymi na początek się zaczyna tutaj z pobytem papieża. Także cała ta werwa, cała ta otucha, cały ten, powiedzmy, ten patriotyzm do Polski, cała religijność w głębi każdego z nas daje to siłę w tym parku, właściwie w tym lokalu i w tym utrzymaniu do dziś dnia naszych tradycji, naszego folkloru, naszą religię i właśnie przede wszystkim do Matki Boskiej Częstochowskiej, która ma tutaj właściwie wewnątrz kaplicy, w której jest bardzo piękna ikona, która dostałam w Częstochowie jako prezent dla Kurytyby. No więc ta kopia świętego Łukasza, prawda, który był właściwie autorem tego malowidła, prawda? No więc proszę Państwa, ja dzisiaj jestem tak specjalnie zadowolona, dlatego że dzisiaj całość historii mojej, początku mojego życia się składa właśnie z Wilnem, bo ja się urodziłam na Wileńszczyźnie i do dziś dnia, proszę Państwa, mam bardzo wielką otuchę. Jedno, że Brazylię cenię jako państwo, które przyjęło i mnie również do tej emigracji, która mi daje właśnie tą możliwość wolności i tak dalej, ale po drugie też utrzymania właśnie na tym terenie, że taki prezent bardzo wielki dostałam i z ramienia papieża i też tak samo od naszej władzy, prawda? Że do dziś dnia utrzymuje ten park bardzo silnie, bardzo mile.
Integralną częścią obchodów była wyjątkowa wystawa świąteczna, pieczołowicie przygotowana przez panią Danutę. W jednej z drewnianych chat parku podziwiać można było tradycyjną polską szopkę bożonarodzeniową. Obok polskiego dzieła zaprezentowano także kolekcję szopek z różnych stron świata, co podkreśla uniwersalność przesłania Bożego Narodzenia zakorzenionego w polskiej estetyce. Religijne tradycje, choć podlegają przemianom kulturowym, są pilnie strzeżone. O tym, co udało się zachować mimo oddalenia od ojczyzny oraz o różnicach obyczajowych, opowiada ksiądz Kazimierz Długosz ze Zgromadzenia Chrystusowców, który od ponad 30 lat pracuje duszpastersko w Brazylii.
No przede wszystkim chciałbym powiedzieć, że tak w ciągu tych 33 lat mojego pobytu w Brazylii można zauważyć pewnego rodzaju zmiany, jeżeli chodzi o obchodzenie świąt Bożego Narodzenia, jak i również jeżeli chodzi o życie polskością. Wygląda na to, że czas powinien spowodować, że te zwyczaje jakoś tam się zapomina, odchodzą w przeszłość. Natomiast tutaj ta Polonia brazylijska charakteryzuje się takim wielkim przywiązaniem do wiary ojców i również następuje takie odrodzenie właśnie tych zwyczajów, które notabene w pewnym sensie zawsze były tutaj kultywowane.
Na tożsamość Polonii składają się nie tylko tradycje religijne, ale także dziedzictwo kulturowe, którego nośnikiem jest taniec i muzyka. O tym, czego absolutnie nie może zabraknąć w polskich świętach na emigracji, a co buduje poczucie wspólnoty i polskości, mówi Lurival de Araújo Feijão, dyrektor zespołu pieśni i tańca Wisła.
Już tradycyjnie Polacy się spotkają, ludzie polskiego pochodzenia się spotkają w tym parku właśnie na początku grudnia albo pod koniec listopada. I nie inaczej teraz w tym roku jesteśmy znowu tutaj i zaczęliśmy przed chwilą bardzo dużą imprezę. Dzisiaj po prostu przyjeżdżają cztery zespoły polonijne i jeszcze innych zespołów z innego państwa. A jutro kolejne prezentacje zespołów przeróżnych i nawet zespół z Litwy, z Niemęcina, zespół polonijny, który przyjechał do nas i obecnie w tym momencie oni są na plaży i jutro będą tutaj w parku. I już tradycyjnie 40 lat robimy tą imprezę i coraz więcej ludzi przychodzi, przyjdzie i oczywiście świętuje no, Boże Narodzenie. To znaczy zaczęliśmy wcześniej w tym roku, aby mieć jeszcze czas, żeby świętować więcej.
Polskie tradycje świąteczne w Kurytybie po raz kolejny pokazały, że polskość może trwać i rozwijać się nawet tysiące kilometrów od ojczyzny. Park Jana Pawła II pozostaje miejscem spotkań, pamięci i wspólnoty kolejnych pokoleń Polonii w Brazylii. Jeśli ten materiał jest dla Państwa ważny, zachęcamy do polubienia, komentowania i udostępniania relacji, aby historia i tradycje Polaków na świecie mogły dotrzeć do jeszcze szerszego grona odbiorców.